Spojrzenie. Uwikłany wzrok w kierunku małego światła. Podążał leniwie. Pragnął zapamiętać o mnie, o tobie. I zachłannie czerpał z boskiego daru. Uczynił szczęśliwym małego człowieka i nadal objawia się swą wielkością dla rozjaśniania wnętrza zatroskanej duszy. I życie staje się ważne więcej, bo bardziej czule pachnące momenty zderzyły się razem, dotykają inaczej. Wraz ze śmiałym, słonecznym światłem wzięłam w odważne dłonie życie swoje. Zrozumiałam, że wszystko, co dzieje się, ma sens. I ten jasny, słoneczny, piękny dzień. Wiersz z tomiku Kiedy wszystkie światła zgasną.